Ten mecz, o tym meczu w wyniku decydowały właśnie pojedyncze piłki, dwie, trzy akcje. W drugim secie tak samo. Pierwszy, proszę mi przypomnieć, do ilu był? No, to tak samo też gdzieś tam na styku. Na styku trzeci na przewagi, więc też tych emocji nie brakowało. My się, tak jak wspomniałem, cieszymy z tego, że wyszliśmy obronną ręką z tego. Na pewno możemy być zadowoleni z systemów, które trener Javier wdrożył, wprowadził. Część osób już je znała, ponieważ pracowaliśmy razem w zeszłym sezonie, ale są nowi zawodnicy i musimy też się tego wspólnie uczyć, więc udało się to zrealizować. Na pewno nie w 100%, na pewno może być lepiej, ale jak zostało powiedziane wcześniej, na ten moment sezonu tak naprawdę od poniedziałku trenujemy w większym gronie, bo dołączył Moritz, dołączył Robert i trener, więc na te 3 dni treningów wyglądało takim zestawieniem, wyglądało to dobrze.
MKS Ślepsk Malow Suwałki. Razem możemy więcej.